Dzisiaj pogramy sobie Minecrafta na lobotomii. To wybierzmy sobie może wioskę. Kurde, to chodzi chyba w jakichś 20 FPS-ach. To wygląda, jakby do Minecrafta dodali jakieś zioło czy coś XD. Dobra, idziemy do kowala. No tak, zapomniałem, że przecież od zawsze chodziłem po polanie. Widać, zapomina mi się na starość. No to może chodźmy do cave'a. To znaczy miałem na myśli chodźmy sobie po górach. Drobne przejęzyczenie. Dobra, to wykopię węgiel. Czemu mam siekierę? A przewidziało mi się przecież to kifol. Zepsuta ruda. No bywa. No to może jakaś wspinaczka? Aha. To jest owca? Dobra, to pozbieram drewno i zbuduję jakiś dom. Ty, tu jest dziura. Co jest? Chyba to nie był dobry pomysł odstawiać leki. O, pustynia. Hej, byle na środku polany? Co jest? Ej, chyba mi weszło. Co to kurde jest? Dobra, nie no, idziemy kopać. Mam to w nosie. I widać tego efekty. Dobra, to może coś skraftuję. Kurde, czuję się tak, jakbym kupił jakąś płytkę z Minecraftem na bazarku w Poznaniu. I to ma być krowa? Powiem tak.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?